Poniedziałek, 7 grudnia 2020, czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Ohio w drodze do Teksasu, do Dallas, a dzisiaj, jak widzicie, jestem już w domu. Już, chociaż nie już, bo jestem o 2 dni później niż musiałem być. Więc tak, tydzień temu w środę rano rozładowałem Dallas, w czwartek rano załadowałem kurczaka w Arkansas do Toronto. No i tutaj zaczęły się komplikacje, bo ładunek był na niedzielę. Ja powiedziałem, że mogę tam dojechać na piątek po południu, ale w piątek po południu już nie zdejmowali i nie miał kto rozładować tego w niedzielę, więc zostawili mnie od piątku do niedzieli w Toronto, 500 km od domu. Poza tym jeszcze wpakowali mnie w pracę miastową w Toronto, zapłacili mi za to. No i czyli tak, w niedzielę wieczorem rozładowałem o 10 wieczorem towar, zrobiłem przepinkę i wróciłem do Montrealu dzisiaj o 4 nad ranem. Przespałem się 2 godziny na bazie i oto jestem w domu. Trochę ten wyjazd był niefajny, no ale dobra, bywa i tak. To jest to, co u mnie słychać. Teraz biorę sobie 4 dni wolnego. Podałem datę gotowe do wyjazdu dopiero przyszły piątek. A teraz wedle zwyczaju odpowiem na 3 pytania zadane pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer 1. Czy jak ważysz się na wagach z napisem Cat Scale i wynik masz online, czy te same wartości są w systemie ogólnostanowym i po numerach rejestracyjnych władze mogą wiedzieć, ile ważysz? Otóż nie. Cat Scale to jest system wag prywatnych i mimo tego, że ja się ważę zdalnie poprzez telefon, no to dostaję tak jakby, mogę iść na truck stop po kartkę, czyli dokument oficjalny, który stanowi, czy oficjalny prywatnie, który stanowi i certyfikuje moją wagę, ale ja ten dokument dostaję w PDF-ie. I teraz jeżeli zważyliby mnie na wadze stanowej i stwierdziliby, że jestem przeciążony, to firma Cat Scale gwarantuje, że to, co się u nich zważyłem, jest prawdziwe, a jeśli jest ich waga błędna, bo zrobią testy, to wtedy pokryją koszty mandatu i ten. Ale nie, to, że ja się skanuję, ważę online, to nic nie znaczy, to nigdzie nie jest udostępniane. To jest tylko po prostu dla wygody, żeby szybciej się można było zważyć. Poza tym jest coś takiego jak przekazywanie sobie informacji między wagami w systemie PrePass. I często gęsto jest tak, że jak się wjedzie na pierwszą wagę, ściągają was, nas, mnie, ważą i później jak się jedzie dalej, to gdzieś jest zarejestrowane i informacja jest przekazywana i wtedy wiadomo, ile waży. Ale to jest tylko jeżeli zważy się na wadze stanowej i to oni decydują, bo to, że jest waga ok, to nie znaczy, że mnie nie ściągają na wagę, bo mogą chcieć ode mnie przeglądu.
Pytanie numer 2. Powiedz coś więcej o tych trzech osiowych nowych naczepach w Prince'ie, zasady, regulacje i dlaczego. No więc dzisiaj na temat wagi dużo. Więc tak, trzyosiowe naczepy i czteroosiowe naczepy i nawet pięcioosiowe naczepy są spotykane w Kanadzie, w Stanach też, ale w Kanadzie można jechać z trzyosiową naczepą przez całą Kanadę i chodzi o to, że można wziąć więcej towaru. Nie pamiętam dokładnie ile, ale ogólnie w Kanadzie na dwie osie, na naczepę dwuosiową cały zestaw może ważyć 40 ton, a trzyosiowa chyba 46, no nie wiem, nie chcę teraz Was wprowadzać w błąd, ale więcej. Do Stanów też można wjechać z naczepą trzyosiową, ale jeżeli się nie ma żadnych pozwoleń, no to można wziąć tylko cały skład może ważyć tyle, ile dwuosiowa, czyli 36 ton. Także to, że są trzy ośki, można brać więcej towaru na Kanadę i można jechać z taką naczepą trzyosiową przez całą Kanadę. Jeśli chodzi o czteroosiowe, nie wiem. No i dlatego kupił trzyosiowe, bo będziemy teraz robić coraz częściej Nowy Brunswick i mój ciągnik będzie musiał być zarejestrowany właśnie, bo nie wystarczy mieć naczepy trzyosiowe, to trzeba też zarejestrować ciągnik. Mój ciągnik jest zarejestrowany na 5 osi, czyli 3 na ciągniku i 2 na naczepie i go przerejestrują na 6 i więcej. I będę mógł ciągać te trójki. Czasami właśnie będziemy jeździć do Nowego Brunswicku, bo tam mamy nową bazę, jak to mówiłem w aktualizacji wcześniejszej. I pytanie numer 3. Jeździłeś po Europie, jeździsz po Ameryce, znasz realia panujące tutaj i tam. Jak myślisz, czy zwiększenie limitu prędkości dla ciężarówek do limitu znanego w Stanach i Kanadzie polepszyłoby, czy wręcz przeciwnie pogorszyłoby bezpieczeństwo na drogach? Podniesienie prędkości dla ciężarowych to nie wszystko. Ja zawsze mówiłem, że to, co jest w Europie, jest niebezpieczne, bo różnica między osobowymi i ciężarowymi jest zbyt duża. W Polsce to 50 km na godzinę. W Niemczech to już w ogóle kosmos, bo tam w niektórych odcinkach nie ma ograniczeń. Tylko że też trzeba przyznać, że w Niemczech jest inna kultura jazdy i stąd w Niemczech bardzo często jest zakaz wyprzedzania dla ciężarowych w ciągu dnia, no bo tam są właśnie te duże różnice. Więc można by zwiększyć prędkość ciężarowych do 105 na przykład, co się równa z tym, że jeżeli jest wypadek, no zawieramy więcej energii kinetycznej i są większe szkody, ale też, i tutaj się osobówki wkurzą, zmniejszyć maksymalną prędkość dla osobowych. No tutaj najczęściej jest tak, że jest jedno ograniczenie dla osobowych i ciężarowych. Wcześniej w niektórych stanach były dwie różne prędkości. Do tej pory są, Ale stanowczo zmniejszyli te prędkości. Kiedyś w Michigan było 55 mil na godzinę dla ciężarowych, a dla osobowych 70 mil na godzinę. Stwierdzili, że to jest za duża różnica i teraz jest 70 dla osobowych, 65 dla ciężarowych. Jedyny stan, który jeszcze ma taką dużą różnicę, to jest Kalifornia. Wszędzie indziej ta różnica jest od 5 do 10 mil na godzinę, a większość stanów w Ameryce prędkość maksymalna dozwolona jest taka sama dla ciężarowych i osobowych. I to widać na drodze. No, ruch jest... Nie ma czegoś takiego, że jedzie ciężarowy 100 na godzinę 105, a ktoś z tyłu jedzie 200, co spowoduje niebezpieczeństwo na drodze. Nie ma czegoś takiego. Tutaj tolerancja w Ontario jest tak do 20 km ponad limit, czyli jak jest ograniczenie 100 w całym Ontario, no to jak ciężarowy jedzie 105, osobówka jedzie 120, no to ta różnica nie jest duża, także to sprawia mniejsze niebezpieczeństwo. Tylko że wartość kinetyczna, jaką posiada zestaw przy większej prędkości, jest większa i to przy wypadku może spowodować większe szkody. No więc podwyższenie prędkości w Europie nic nie da, jeżeli nie zmniejszymy prędkości osobówek, a wątpię, żeby się na to kiedykolwiek ktoś zgodził, bo to jest po prostu już tak przyjęte. Dobra, to były trzy pytania. Zadawajcie kolejne trzy, zadawajcie więcej pytań, wybiorę trzy albo cztery, jak będą interesujące i odpowiem za tydzień. A gdzie będę za tydzień? No już na pewno w trasie, bo podaję wyjazd w piątek. Taki to był tyk aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!